Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Raka i zapraszam na przesłanie z kart na tydzień od 25 września do 1 października. 25 września, 1 października, znak Raka. Co my tutaj, raki, mamy? Raki mają to, że mogą Was męczyć jakieś tutaj może nie tyle bezsenne noce, co bardziej będziecie żyły wyobrażeniami niż faktycznym życiem. Może przyjść do Was jakaś zmiana, propozycja, ja bym powiedziała, związane to będzie z szeroko rozumianymi sprawami formalnymi. Tutaj karta pokazuje sąd, czyli może to być jakaś szkoła, praca, generalnie gdzie są tutaj jakieś obwarowania stosowane, jakieś takie, no powiedzmy, surowe, dosyć surowe zasady, tylko Wy będziecie, tutaj jakieś lęki mogą Wami kierować na zasadzie, czy sobie poradzicie, czy starczy Wam czasu i tak dalej, i tak dalej. No, taka kwestia się może w tym tygodniu pojawić. Karty pokazują też zaproszenie na imprezę towarzyską. Nie chcę tutaj <laughs> mówić, drogie raki, że będziecie królową balu, ale jest coś takiego pokazane, że zrobicie dosyć duże wrażenie na innych osobach, pozytywne oczywiście. Karty też pokazują, że jeżeli przekroczycie, przeskoczycie, przełamiecie ten swój lęk, to wiele drzwi uda Wam się otworzyć. Może to być też właśnie przez te znajomości na imprezie, czy jakimś spotkaniu towarzyskim, poznaniu nowych osób. Może się wiele drzwi dla Was w tym tygodniu otworzyć. Te osoby mogą wnieść taką powiew świeżości, nowości do Waszego życia, co Wam bardzo dobrze zrobi, zwłaszcza tym osobom, którym no coś tam do końca nie grało, może żyły w jakimś tutaj marazmie, stagnacji. To karty mówią, że w tym tygodniu zostaniecie z tego marazmu wyrwane, może właśnie wyrwane z tych takiego życia jak sen na jawie, czyli takie bardziej myślenie życzeniowe, co by było gdyby, niż życie dniem dzisiejszym. Także, drogie raki, całkiem Tutaj pokazuje się udany tydzień, byle by Was tutaj jakieś Wasze wewnętrzne lęki nie blokowały. No i jeżeli będziecie mieli zaproszenie na spotkanie towarzyskie, to karty mówią: korzystaj, raku, korzystaj, a to przyniesie Ci w przyszłości zapewne korzyści. Ja życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.